Dzień dobry, Joanna Sienkiewicz, witam w majowym wydaniu Wiadomości Górowskich. A oto co dla Państwa przygotowaliśmy. Matury podczas pandemii. Powrót do szkół. Pomoc dla lokalnych przedsiębiorców. Nowe stroje dla Kresowi. Z powodu pandemii COVID-19 tegoroczne matury wyglądały inaczej niż zwykle. W tym roku w czasie matur w szkole przebywać mogli wyłącznie zdający, egzaminatorzy i osoby dbające o dezynfekcję budynku. Przyszedł maj, a wraz z nim czas maturalnego stresu. Choć ze względu na kolejny rok pandemii organizacja matur jest utrudniona, dyrektor zespołu szkół w Górowie Iławeckim mówi o sprawnym przebiegu egzaminów.
Tegoroczne matury przebiegają generalnie zgodnie z planem. Myślę, że pandemia w jakiś znaczący sposób nie wpływa nam tutaj na skoordynowanie wszelakich działań. Matury przeprowadzane są w reżimie sanitarnym, młodzież jest bardzo zdyscyplinowana, przychodzą z maseczkami, mamy płyn dezynfekujący, także tutaj wszystkie zasady bezpieczeństwa są zachowane. Jakichś większych problemów też nie mamy, no i liczę, że tak będzie po prostu do końca i że to wszystko zakończy się bardzo pozytywnie i oczywiście z jak najlepszymi wynikami dla naszej młodzieży.
Na majowe egzaminy większość uczniów czeka ze stresem, ale i z niecierpliwością. To pierwszy taki poważny test, który ma wpływ na ich edukacyjną przyszłość. Zdarzają się jednak i tacy, którzy do tego tematu podchodzą ze spokojem.
No, nie stresuję się, no bo matura nie jest jednak taka zła i jest dość łatwa, no i na pewno się przyda każdemu.
A jakie są opinie po pierwszych maturach?
Wrażenia uczniów są bardzo zróżnicowane. Jedni są zadowoleni, drudzy troszeczkę mają jakiś taki dystans do swoich wyników, ale ja liczę na to, że wszystko będzie naprawdę bardzo dobrze i osiągną jak najlepsze wyniki.
Do egzaminów maturalnych w tym roku przystąpiło około 270 tysięcy tegorocznych absolwentów i około 95 tysięcy absolwentów z poprzednich lat. Aby zdać maturę, maturzysta musi uzyskać minimum 30% punktów z egzaminów obowiązkowych. W przypadku przedmiotu do wyboru nie ma progu zaliczeniowego, a wynik z egzaminu służy tylko przy rekrutacji na studia. Wyniki matur zostaną ogłoszone 5 lipca.
Uczniowie z górowskiej podstawówki w końcu mogą zasiąść w swoich ławkach i spotkać się z przyjaciółmi, bowiem skończyło się nauczanie zdalne. Ze względu na malejącą liczbę zachorowań na COVID-19 dzieci klas 1-3 wróciły do szkół 4 maja. 17 dołączyli do nich starsi uczniowie. Jeżeli tendencja się utrzyma, już 31 maja szkoły przejdą w pełni w stacjonarny tryb nauczania. Dyrektorzy szkół mają za zadanie ustalić harmonogram prowadzenia zajęć w systemie hybrydowym, mając na uwadze równomierne i naprzemienne realizowanie tych zajęć przez każdego ucznia.
Klasy 1-3. Najpierw połowa klas 1-3, potem całość. Od dzisiaj mamy taki przełomowy moment, bo do szkoły przyszły dzieci z jednej klasy czwartej dodatkowo i z klasy piątej. Podobna sytuacja jest przy ulicy Sikorskiego. Tam mamy połowę też klas. Z tego to są klasy ósme, bo stwierdziliśmy, że należy im się przygotowanie do niedługo mającego nastąpić egzaminu ósmoklasisty i jedna z klas siódmych. W przyszłym tygodniu egzaminy i hybrydowe nauczanie. Natomiast mamy nadzieję, że nic się nieszczęśliwego nie wydarzy i od 31 maja już wszyscy będziemy w obu budynkach.
Wirtualne spotkania czy brak bezpośredniego kontaktu z rówieśnikami to elementy, za którymi nie będą tęsknić ani nauczyciele, ani uczniowie. Nauka zdalna przysporzyła wszystkim wiele trudności.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy wrócić już do szkoły i zakończyło się to zdalne nauczanie. Jest to korzyść zarówno dla uczniów, jak i wielka radość dla nas, dla nauczycieli, ponieważ kiedy dzieci mają problemy, a uczymy się przez internet, to nie możemy tego tak szybko tak jakby wyłapać. A tutaj na lekcji możemy podejść do każdego dziecka i pomóc mu w każdej chwili.
A jakie są nastroje po powrocie do szkół?
Różne. Niektórym się spodobało nauczanie zdalne, natomiast ogromna większość bardzo się cieszy z tego powodu, że jest w szkole, że może wyjść, spotkać się z przyjaciółmi. Nauczyciele od jakiegoś czasu już pracują z dziećmi z 1-3 i raczej to jest takie pozytywne nastawienie, bo te 6 miesięcy, no nawet ponad 6 miesięcy nauki zdalnej, to jest coś wyjątkowego, wyjątkowego i takiego raczej negatywnego dla samopoczucia i uczniów, i nauczycieli, i dyrekcji również. <laughs> Także tak to wygląda. Natomiast mam nadzieję, tak już wspomniałem wcześniej, że tego 31 maja już będziemy wszyscy w szkole. Odpukać, żadnych chorób nie wpuszczamy przez nasze drzwi do szkoły.
Nauka w domu miała swoje plusy, jednak uczniowie również cieszą się z powrotu.
No, trochę fajnie, bo były długie przerwy, ale średnio.
A gdzie jest lepiej, w szkole czy w domu?
W szkole.
A dlaczego?
Bo w szkole możemy się z kolegami spotkać, nareszcie zjeść kanapki na przerwie.
Przed uczniami jeszcze miesiąc nauki, a tym samym ostatnia prosta do wakacji i szansa na zdobycie dobrych ocen. Wszyscy odczuwamy skutki pandemii. Lokalni przedsiębiorcy otrzymają pomoc od samorządu w postaci zwolnienia z podatków. Rośnie liczba osób zaszczepionych przeciw COVID-19. Powiat bartoszycki odnotowuje coraz niższe wyniki zakażeń oraz brak zgonów spowodowanych koronawirusem.
Pandemia wydaje się tej wiosny powoli wygasać. To nie jest tak, że nie ma żadnego ryzyka, natomiast jeśli chodzi o nasze miasteczko, wydaje mi się, że co mogliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Funkcjonują 3 punkty, gdzie każdy mieszkaniec może się bardzo szybko zaszczepić, do czego zachęcam, bo jest to naprawdę ważne. Ja rozumiem obawy Państwa, ale wydaje mi się, że dla dobra nas wszystkich, im więcej z nas się zaszczepi, tym będziemy wszyscy bezpieczniejsi, a szczególnie ci, którzy są najstarsi, chorzy, mają czynniki zagrożenia.
Pandemia i obostrzenia zrobiły swoje. Jednak kluczowe dla firm jest utrzymanie płynności finansowej i uniknięcie bankructwa. Jak wynika z ogólnopolskich badań, połowa firm przyznaje, że ich przychody w 2020 roku spadły w porównaniu do poprzednich lat o 25%. Z pomocą restauratorom, fryzjerom i kosmetyczkom wychodzi górowski samorząd.
Dosyć ważną rzeczą jest też wsparcie dla przedsiębiorców, którzy podczas pandemii bardzo ucierpieli. Na ostatnich komisjach i na najbliższej sesji głosowana będzie uchwała o zwolnieniu z podatku od nieruchomości za okres jednego kwartału. Pierwotnie klub radnych zaproponował, żeby zwolnić tylko restauratorów, natomiast po moich uwagach została ta uchwała uzupełniona, z czego się bardzo cieszę, również o fryzjerów i kosmetyczki, którzy w trakcie pandemii chyba ucierpieli najbardziej. I myślę sobie, że to wsparcie nie jest wielkie, natomiast jest to symboliczne dostrzeżenie przez nas samorząd tego, że ci, którzy codziennie pracują, mieli ostatnio naprawdę trudny okres.
Miejmy nadzieję, że firmy nie będą musiały już się mierzyć z kolejną falą pandemii, a klienci bez ograniczeń korzystać z ich usług.
Piłkarze z Górowskiej Kresowii od początku rundy mogą prezentować się w nowych strojach. Kresowia rundę wiosenną rozgrywa już w nowych strojach. Zakup kompletów do gry i sprzętu sportowego to odpowiedź na wniosek trenera drużyny do burmistrza miasta o wsparcie.
Miasto co roku wspiera nasz zespół. Jeśli chodzi o klub sportowy Kresowia, to mają dużą pulę pieniędzy zawsze przeznaczoną w ramach budżetu naszego ośrodka kultury na trenerów, na dojazdy, na zawody. Natomiast tutaj zwrócił się do nas trener drużyny o wsparcie takie bardzo konkretne, jeśli chodzi o sprzęt, jeśli chodzi o stroje. No i oczywiście takie stroje po prostu zakupiliśmy. Nie ma w tym, wydaje mi się, nic niezwykłego, że samorząd wspiera swoją drużynę. Zresztą w tym roku również zwróciła się do nas o wsparcie drużyna naszych siatkarzy, którzy odnieśli naprawdę duże sukcesy. Sfinansowaliśmy im całkiem daleki dojazd na ważne, ważne rozgrywki i gratuluję im serdecznie wszystkim sukcesów sportowych.
Stroje i nowy sprzęt sportowy to nieoceniona pomoc dla piłkarzy. Przybliżona wartość zakupionych towarów to blisko 8 tysięcy złotych. Dziękuję bardzo za uwagę. To już wszystko w tym wydaniu wiadomości. Do zobaczenia.